Podróż po pierwszoligowych parkietach rozpoczynamy od grupy północnej hitu 16. kolejki, czyli starcia Konstraktu z grupą inwestycyjną Malepszy. Te dwa zespoły od początku sezonu idą łeb w łeb i walczą o awans do futsal ekstraklasy. Kibice, którzy szczelnie wypełnili halę sportową w Lubawie, już w drugiej minucie poderwali się z siedzeń, kiedy po składnej akcji całego zespołu worek z bramkami rozwiązał Daniel Sass. Gospodarze poczuli krew i poszli za ciosem. Sporo pracy miał między słupkami Łukasz Błaszczyk. Niewiele jednak mógł zrobić w 10. minucie po tym uderzeniu Sebastiana Grubalskiego, który otrzymał kapitalne podanie z prawej flanki. Przyjezdni doszli do głosu dopiero w końcówce pierwszej odsłony. W 19. minucie z bliska zdobył gola kontaktowego Hubert Olszak. Po zmianie stron zespół Tomasza Trznadla wyraźnie podkręcił tempo. W 22 minucie urwał się skrzydłem Kamil Kruszyński, dograł piłkę do nieobstawionego Jana Martina, który dopełnił formalności. W 26 minucie Kacper Zelma przekroczył przepisy we własnym polu karnym. Między słupkami pojawił się Pedro Rosario i szczęśliwie obronił strzał Kruszyńskiego. Jednak co się odwlecze, to nie uciecze. W 28 minucie Michał Bartnicki popisał się soczystym uderzeniem i było 2-3. Błyskawicznie odpowiedział na tego gola Arkadiusz Budzyń i znowu był remis. Chwilę później Rosario nie zdołał złapać piłki po wrzutce rzutu rożnego, Marcin Marcinkowski trafił na 3-4. Do samego końca atakowali konstruktorzy. W 39 minucie przydarzył się jednak szósty faul. Do piłki ustawionej na 10 metrze podszedł Kruszyński, znowu górą był Rosario. W 40 minucie daleko wrzucił piłkę Błaszczyk, a Jakub Molicki pięknym technicznym uderzeniem przypieczętował wygraną Leszna.
Do derbów Kaszub doszło w 16. kolejce w grupie północnej. Dragon Bojano podejmował przed własną publicznością FC Kartuzy. Lepiej mecz rozpoczęli gospodarze. W 13. minucie Marek Widzicki obsłużył dalekim podaniem Kacpra Ickiewicza, który nie miał problemów z trafieniem do siatki.
Pierwszą bramkę drużyna LZS Dragon Bojano wygrywa ten mecz w tym momencie 1-0.
Przyjezdni blisko wyrównania byli kilkakrotnie. Po tym uderzeniu Daniela Grota piłka zatrzymała się na słupku. Druga odsłona rozpoczęła się od wymiany ciosów. W 23 minucie ruszył z kontratakiem Maciej Osłowski. Oszukał jednego z defensorów i przymierzył tak, że bramkarz był bez szans.
W tym momencie mamy drugą bramkę dla zespołu LZS Dragon Bojano.
W 28 minucie Kitowski sfaulował w polu karnym Mickiewicza. Najskuteczniejszy gracz Beniaminka sam wymierzył sprawiedliwość.
3-0 LZS Dragon Bojano. Po raz kolejny Kacper Mickiewicz.
Remontada Kartuz rozpoczęła się błyskawicznie. Najpierw po tej miłej dla oka akcji gola na 1-3 zdobył Ustowski.
W tym momencie mamy 3-1.
W 33 minucie pogubiła się miejscowa defensywa, a Adam Kordyl wystawił piłkę do pustej bramki Błażejowi Wróblowi.
Mamy kolejną.
W 36 minucie Dragoni popełnili szósty faul. Z 10 metra pocisk w kierunku bramki odpalił Michał Papina, zapewniając jeden punkt Kartuzom.
I kończy się spotkanie wynikiem 3-3. Remis, to troszeczkę się to nie poukładało.
W drugiej połowie pewnie mecz się bardziej wyrównał, a końcówkę drużyna przeciwna miała przewagę, także mogliśmy wygrać jedną bramką. Remis też nie jest najgorszy.
Z przebiegu meczu to na pewno jest zwycięski remis, aczkolwiek no tak jak pan mówi, mieliśmy tych sytuacji troszeczkę. Gdzieś tam ich bramkarz pobronił, zresztą już graliśmy kiedyś taki mecz, w którym on bronił wszystko, a to akurat był mecz w Kiełpinie w drugiej lidze.
Nie było niespodzianki w starciu wicelidera grupy południowej z UMCS-em. Mecz rozpoczął się planowo od prowadzenia miejscowych. Dawid Biały uderzył płasko z rzutu wolnego i piłka zatrzepotała w siatce. Chwilę później Górnik wyszedł z kontratakiem, który skutecznie wykończył Jan Rojek. Gola kontaktowego zdobył po świetnej indywidualnej akcji Maciej Urtnowski. Akademicy z Lubina dążyli do wyrównania, ale to gospodarze po rzucie rożnym bombie Białego zdobyli trzeciego gola. Po przerwie do frontalnego ataku ruszyli Polkowiczanie i początkowo marnowali kolejne okazje. Przełom nastąpił po tej akcji i strzale Andrzeja Korycińskiego. Przyjezdnych starał się jeszcze poderwać do walki Łukasz Mietlicki. Jednak ostatnie słowo należało do miejscowych. Kamil Kaczmar po rajdzie prawą stroną ustalił wynik na 5-2 dla Polkowic. Emocjonujące zawody zobaczyli fani futsalu w Nowinach. Dla obydwu zespołów było to ważne spotkanie w kontekście walki o utrzymanie. Jako pierwsi trafili do siatki przyjezdni. Mateusz Mika otrzymał dokładne podanie z prawej flanki w pole karne i było 1-0 dla Brzegu. W 19 minucie GKS Ekom wyprowadził szybki kontratak, który z zimną krwią skutecznie wykończył Andrzej Musiał. Na kolejnego gola trzeba było czekać do 26 minuty. Piłka spadła pod nogi Patryka Dykusa, który nie zmarnował stuprocentowej okazji. W końcówce gospodarze wycofali bramkarza, założyli futsalowy zamek i za sprawą Macieja Ponikowskiego doprowadzili do remisu.
Szybko odpowiedział na to trafienie z rzutu wolnego Dykus i przyjezdni prowadzili po raz trzeci. Jednak Nowiny nie zamierzały wywieszać białej flagi. Jeden punkt zapewnił miejscowym po tej akcji Arkadiusz Lekki.
Hejro nie przegrało ligowego spotkania od początku grudnia. Podkarpackie Dziki świetnie rozpoczęły zawody w Busku Zdroju. W 8 minucie defensywa Max Farbexu Buskowianki pogubiła się przy rzucie rożnym, a piłkę skierował do siatki Karol Moszczyński. W 19 minucie rzeszowianie wyprowadzili kontratak, po którym na 2-0 podwyższył Sebastian Brocki. Niespodziewanie w drugiej połowie o wiele więcej mieli do powiedzenia gospodarze. Już 8 sekund po wznowieniu gry Michał Slaski zamknął akcję przy lewym słupku i głową wpisał się na listę strzelców. W 23 minucie Brocki trafił na 3-1, a asystę zaliczył golkiper przyjezdnych. Chwilę później miejscowi znowu złapali kontakt dzięki trafieniu Daniela Suchana. W 25 minucie fani Max Farbexu znowu poderwali się z miejsc, ponieważ do remisu doprowadził Adam Imiela. Im bliżej było końca regulaminowego czasu gry, tym bardziej mecz stawał się otwarty. W 34 minucie miejscowych wyprowadził na prowadzenie Adam Przeniosło. Dziki zaryzykowały, rozpoczęły grę z lotnym golkiperem i straciły dwa kolejne gole. Najpierw na 5-3 strzelił Dawid Poremski, a w taki sposób wynik ustalił na 6-3 dla Max Farbexu Przeniosło.
I proszę Państwa, do szatni. I zakończyło się spotkanie gospodarzy na czwartek. Buskowianka wygrywają na
Myślami zostaliśmy w szatni, szybko nam strzelili gola. No, też szybko odpowiedzieliśmy, ale za chwilę kolejny gol z główki. Zbyt proste błędy, nie wiem, może ze zmęczenia mieliśmy dość okrojony skład dzisiaj.
Byliśmy lepsi piłkarsko, no i też dużo zadecydowało w drugiej połowie, że goście grali w sześciu, no i praktycznie. No ale to trzeba było przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę.
W Rudzie Śląskiej naprzeciw siebie stanęły zespoły, które w tym sezonie powalczą o zupełnie odmienne cele. Gwiazda nie mogła sobie pozwolić na stratę punktów, więc od razu ruszyła do ataku. Przewagę udało się już udokumentować w trzeciej minucie, kiedy w dolny róg bramki posłał piłkę Paweł Barański.
Więcej goli już w tej odsłonie nie padło, a czystych sytuacji strzeleckich było jak na lekarstwo. Halembianie długimi momentami gościli pod bramką Bartłomieja Krzywickiego, ale brakowało skutecznego wykończenia. Odra też starała się atakować, jednak rzadko stwarzała prawdziwe zagrożenie. Po zmianie stron obraz gry się nie zmienił, warunki na parkiecie nadal dyktowali Rudzianie. Kilkakrotnie bliski podwyższenia prowadzenia był Mateusz Mrowiec. Opolanie największe zagrożenie stwarzali po strzałach z dystansu. W 29 minucie technicznie uderzył z daleka Maciej Małek i było 2-0. Niespełna 60 sekund później płaskim uderzeniem trzeciego gola dla Gwiazdy zdobył Kamil Kmiecik. Ten sam zawodnik w 39 minucie przymierzył z okolic pola karnego, tor lotu piłki zmienił jeszcze Maciej Miga i było 4-0.
Góra nie chce tracić tych punktów, my również musimy się do tego dostosować i też te punkty starać się kompletować seryjnie. Robimy co w naszej mocy, w takim czy innym stylu, za styl nie dają punktów, ważne, żeśmy dzisiaj wygrali.
Nie wytrzymujemy meczów po raz kolejny ciśnienia, bo właśnie w tym momencie, kiedy Gwiazda strzeliła te dwa stałe fragmenty gry, znowu wkradło się w nasze szeregi zdenerwowanie.
W grupie północnej doszło do meczu na szczycie. Konstrakt Lubawa przegrał u siebie z grupą inwestycyjną Malepsze Leszno, która dzięki wygranej mocno przybliżyła się do futsal Ekstraklasy. Helios uległ przed własną publicznością ekipie Team Lębork. Rekordowo wysokie zwycięstwo odniosły konie mechaniczne w starciu z KS-em Gniezno. Na południu niespodziewanie stracił punkty GSF Gliwice, remisując z Berlandem Komprachcice. Górnik Polkowice nie miał problemów z pokonaniem UMCS-u Lublin. Pewne zwycięstwo odniosła również Gwiazda. Rudzianie pokonali tym razem Odrę Opole. Remisem zakończyło się starcie Nowin z Gredarem.